Watykanu na pokładzie łodzi podwodnej miał przedostać się do Ameryki Południowej i wieść z Ewą Braun spokojne życie do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego na tej hacjendzie. Życie Hitlera w Argentynie? Prezydent Argentyny nakazał właśnie odtajnienie akt związanych z tym, jak ten kraj po wojnie stał się przystanią dla niemieckich zbrodniarzy. Czy obali to nasze przekonanie o tym, że Hitler popełnił trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku samobójstwo w Berlinie? Już pod koniec wojny amerykańskie służby twierdziły, że będzie chciał uciec i tak może wyglądać po zmianie tożsamości. Sowieci z jednej strony zabezpieczyli czaszkę znalezioną w bunkrze w kancelarii Rzeszy, ale później szerzyli dezinformację, że Zachód pomógł w jego ucieczce. Tożsamość zwłok miała być potwierdzona na podstawie zębów i została, ale sześćdziesiąt lat po wojnie okazało się, że czaszka, którą Rosjanie trzymają w sejfie F S B w Moskwie, należy do kobiety. Ucieczkę Hitlera mógł organizować szef Kriegsmarine Karl Donitz albo też Watykan, który szlakiem szczurów przerzucał S S-manów za ocean. Według jednej z teorii Hitler miał dostać glejt od Juana Perona i osiąść w ukrytej posiadłości Inalco nad jeziorem Nahuel Huapi. Żył tam z Braun i ich córką Ursi. O tym fakcie miało wiedzieć C I A posiadające fotografię z pięćdziesiątego piątego roku przedstawiającą rzekomego byłego S S-mana siedzącego obok człowieka, który przypomina Hitlera. Sensacyjne teorie nie mają jednak żadnych dowodów, dlatego czekamy, co znajdzie się w odtajnionych argentyńskich dokumentach.